O kurczę. Dzień dobry. W sumie to już dla kogo dobry, dla tego dobry. Może być dobry wieczór, do tego. Jeden będzie oglądał w dzień, drugi w nocy, inny se będzie oglądał, kiedy tam lubi.
W zimie, w lecie, prawda?
Wszystko może być słońce i tak dalej. Dzisiaj dla Państwa zrecenzuję piwo Maisel's Weisse Original. Niepasteryzowane, niefiltrowane, dojrzewające w butelce. Zawiera słód pszeniczny, jęczmienny. Piwo ma certyfikat Bayerische Bier, więc powinno być dobre. Bawaria robi dobre piwka. I tu tego. Nazwa jest taka, no, ciekawa. Nie, to jest takie piwo, to się pije w Europie, proszę Państwa. To jest kultura. Chamy takiego nie piją.
Bonjour.
Chamy to nie piją takiego. <laughs> A ja nie cham, ja będę to pił. No teraz sobie spróbuję piwka. Fajny taki zapach bananowy. O, jakie dobre piwo. To jest bardzo ciekawe, bo to jest piwo bardzo proste. Dwa słody i w sumie więcej nic. Słodowe piwo, jeszcze odrobina chmielu. Ma taki bardzo intensywny bananowy smak. Ono wręcz smakuje bardzo słodkie. Bardzo jest słodkie. A jakbym pił jakieś, prawda, kolorowe ciulstwo dla bananków dzieci nowobogackich, to bym pewnie się nie zdziwił, że tak smakuje. A w przypadku bardzo prostego składowo piwo, jakie to jest, to się dziwię, ale pozytywnie się dziwię, bo to jest bardzo przyjemny smak. Proszę zobaczyć, jaka ciekawa jest barwa tego piwa. Jest takie pomarańczowe. Nie jest taką klasyczną barwą piwa. Cóż mogę powiedzieć, jak lubią Państwo delikatne, o mocno słodkim posmaku, takim złożonym zapachowo profilu piwka, to se wypijta, nie? To ja mówiłem. Dziękuję.